Witam was, drodzy widzowie. Jo, siemanko, dzisiaj gramy w Robloxa w Brookhaven. Ja nie wiem, czy ja mam zagrać. Zagramy po prostu w Brookhaven. Nie patrzcie na mojego skina, dobra? Coś mi się stało i dlatego mam ten... Nie mogę w ogóle bluzki założyć. Ale tutaj tak mogę normalnie bluzkę założyć. Weźmiemy sobie auto. Weźmiemy te. Pyk. I zrobimy sobie po prostu domek. Albo wiem, wysiądziemy i zrobimy sobie na wyspie domek. Zobaczcie, bo się da. Jest. O nie, zajęty jest. Kurczę. Albo może w hotelu. Jak? Nie, chyba nie w hotelu. Dobra, pojedźmy sobie. Dobra, jedziemy, żeby sobie zrobić domek. Pyk. Dobra, tutaj. O dobra, tutaj. Ja ogólnie jeszcze nie mam kupionych Robuxów. Robuxów, Bobuxów. Jak to tam mówi. Więc... Tylko jaki by sobie tutaj pokój by znaczy dom wziąć? Dobra, chyba ten. Nie wiem. Dobra, tutaj mamy garaż. To od razu wjeżdżamy. Okej, otworzymy go. Pyk. Dobra, wjeżdżamy, zamykamy. I zamykamy też dom, żeby nam nikt nie weszedł. I pójdźmy. Dobra, okej. Dobra, pyk. Ja to zawsze biorę. To mam czekaj, nie, okej, weźmiemy sobie. Nie, nie ten, nie ten, o ten. Nie. Nie ma dużych pokoi. Wszystkie są tylko... Ten jest większy. No to ten bierzemy. Postawmy sobie ten komputer. Bo akurat jakby ktoś nie wiedział, to się tak da. Kurde.
No tak, tak. No i tutaj mamy, proszę bardzo, komputerek. Tutaj możemy sobie tak, pyk. I tutaj pyk. O, będzie tak. Świetnie. Poćwiczymy sobie troszkę. Pyk. Pyk. Dobra, przebierzemy się do spanka. Dobra, przebieramy się. Dobra, jesteśmy już w piżamce, więc kładziemy się spać. A jeszcze tutaj rolety, pyk, pyk, wszystko, wszystko ten. Więc idziemy spać. Dobra, już dzionek jest. Więc wstajemy. Oj. Tam nieważne, po prostu. Dobrze, wstajemy. Dobra, przebieramy się. O, przecież nie tutaj. Czekaj, gdzie to jest? Ej, gdzie on tutaj? O Jezus, gdzie ja idę? Najgorzej, bo... No tak, przecież zapomniałam, że nie mam. Idę do łazienki się przebrać. Już ten przebiera. Dobra, jesteśmy przebrani. Trochę sobie popakujemy. Pyk, pyk. Dobra. Dobra, gram sobie tak szybko w Fortnite'a. Albo w Minecrafta. No dobra, już sobie pograliśmy. To idziemy sobie zjeść śniadanko. Śniadanku. Oj, co by tu zjeść? Kurde, nie ma nic. W szafce może coś jest. Sobie tutaj. Dobra, ugotowałam sobie hot dogi. Oj. Teraz sobie zjem, niam, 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 niam. Niam, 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 niam. Dobra, zjedzone, to teraz idziemy do garażu i pojedziemy sobie gdzieś. A zobaczcie, jaką mam fajną bluzkę. Na moim sklepie. A ten. Żartuję tylko. Nie mam jeszcze sklepu, ale może zrobimy sklep i będziemy mieć.
Dobrze, pyk. Wjechaliśmy w kosz, to trudno. A gdzie tu by sobie pojechać? Dobra, pojedźmy do kina. Do kina. Znaczy, po prostu na taką siłownię większą troszkę. I ten. Idziemy. Sobie najpierw. Pyk. Kurde. Dobra, biegamy sobie. O Jezus. Co za gość. Dobra, idziemy, pyk. To mam w domu to. Pyk. Piu, piu, piu. Dobra. Najpierw pintek 50, bo nie ma więcej. Dobra, już tak, pyk, pyk. I teraz tak. Dobra, najpierw 150, a później 300. Pyk. Pyk. Dobra, super. Powiększmy się trochę, bo ja jestem malutka. Iś. Dobra, teraz 300. Idziemy. Pyk. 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 Dobrze. Dobrze jest. Napiję się troszkę wody. Dobra, napiję się. Chodźmy. Chodźmy gdzieś pojedźmy. Pyk. Chyba musimy zatankować auto. Pyk, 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 pyk. Karta. Wyciągam z mojego plecaczku. Wszystko tam się mieści. Kurde, nie mogę wziąć. Przepraszam, coś mi się stało i nie mogę wziąć karty. Trudno. Ale chyba to by było już na tyle. Zostawcie suba i łapkę w górę, więc pa pa!